Na skraju wioski niewielkie wzgórze, na zbożach płoty, a polne róże, burze porosły. Ciekawie zwierzy się w zielonym słońcu płynęli mile, szczerbatym panie, smutne szyje,
Jest. Dzień dobry Państwu, chciałbym Państwa powitać serdecznie w Galerii 33. Dzisiaj gościmy wspaniałą artystkę z Włoch, Grażynkę Jasińską. Ona nam opowie o swoich pracach. Wspaniały kolor, wyważenie kompozycji, sami zobaczcie, jak widać z pracy inspirują natura, kwiaty, przyroda. Może nam opowiesz o swoich osiągnięciach, swojej pracy. Przybyłaś tak z daleka, specjalnie przyleciała na dzisiejszą wystawę samolotem. Nie wiem, czy się będziesz cieszyć, jak widzisz pracę. Popowiedz nam o sobie trochę bliżej, co cię skłoniło do tej twórczości. Ja czytałem w twoim katalogu, w twoim życiorysie, że jest to twoje życie, twoja pasja, twoja największa teraz sprawa życiowa, tak? Malowanie, poza tym nie widzisz świata, tak? Daje ci to największe szczęście. Powiedz nam może o sobie teraz.
Co mogę powiedzieć? Po prostu wprowadziła mnie w to malowanie moja koleżanka, która jest wielką artystką we Włoszech. I tak się zaczęła moja kariera. Ona mnie po prostu pociągnęła. Jestem z tego zadowolona i po prostu idę do przodu. <laughs>
Grażynko, powiedz o korzeniach Ostrowskich.
Tak, mieszkałam w Ostrowie. 14 lat temu wyprowadziłam się do Włoch. Studiowałam artę w Weronie przez 8 lat. I co mogę powiedzieć? Kontynuuję naukę do tej pory i po prostu zamierzam jeszcze.
Już u nas gościłaś, chciałbym powiedzieć, tak? Gościłaś u nas właśnie na Alternatywach, na międzynarodowej wystawie, tak? Po raz pierwszy chyba wtedy, tak? Teraz masz indywidualną wystawę. Jak jesteś zadowolona z prac tutaj, które wystawiłaś, tak? Dobrze, Nowy pomysł.
A tym bardziej, że w moim mieście.
Tak klimatycznie, bardzo ciekawe prace, bardzo ładnie te ramki się komponują z tymi belkami, te ugryfy wspaniałe, tak. Z czego czerpiesz inspirację, powiedz mi? O właśnie, bo mówiliśmy o kwiatach, o takich przetworzonych bardzo formach, trzeba się ich doszukiwać, głównie, jak widzę, dla Ciebie jest bardzo ważny kontur, malarstwo, kolor, tak, czyściutki, bardzo jest taka subtelna, jak bardzo kobiece są te prace, tak?
Po prostu często wyjeżdżam nad jezioro di Garda, no, największe jezioro we Włoszech. Tam sobie spaceruję i zawsze mi tam coś przyjdzie do głowy.
To też taka wspaniała praca, kompozycja geometryczna, a w sumie dla mnie to są żaglówki w porcie, tak? Może być? Może być, ale pięknie inspirują, pobudzają wyobraźnię. Bardzo się cieszę, że przyjęłaś nasze zaproszenie, że przysłałaś swoje prace, bo chcę Wam powiedzieć, że na specjalnej palecie prace przyjechały razem z tym wspaniałym winem, także możemy gościć. Mieliśmy tutaj wielu sponsorów. Ostrów nas sponsorował, powiat, Lazu, które te wspaniałe sery daje jak zawsze. Także Gazeta Ostrowska też nie wiem, czy będzie, jak nie dzisiaj, to będzie w tygodniu. Także im też dziękujemy za to, że dołożyli się. Grażynka też tutaj przywiozła wspaniałe wino włoskie, tak jak mówię, bardzo dobre, możemy potem spróbować i zaprosić Was na wernisaż. A ja chciałem Tobie podziękować za to, że przyjąłeś zaproszenie.
Ja również dziękuję bardzo za wszystko.
Chyba u nas w Polsce to jest Twoja pierwsza wystawa, czy już miałaś w Polsce?
W Polsce jest pierwsza, natomiast
W Polsce pierwsza, czyli tak jak Aleksandra, Ty w Polsce miałaś też po wielu latach. Aleksandra przybyła z Francji, po wielu latach miała pierwszą wystawę też w Polsce. Zobacz, jak to się wraca korzeniami. My się cieszymy, że wracacie do nas, że jesteście z nami i podziwiamy Wasze malarstwo, bo naprawdę czy we Francji, czy we Włoszech, gdzie obserwujemy, czy w Niemczech, jak mieliśmy wystawę, Polacy wspaniale tam tworzą, osiągają wiele wyników, sukcesów i wspaniale malują i to nas cieszy, że możemy Was tutaj gościć w naszych skromnych progach.
oczywiście jest bardzo dużo Polaków, którzy naprawdę malują, są wspaniałymi artystami.
Wszystkiego najlepszego, wiele owocnej pracy, sukcesów. Ten katalog wspaniały projektowała właśnie Iwonka Trzcińska, też pięknie wydany kolorystycznie. Będziesz miał wspaniałą pamiątkę z Ostrowa, tak? Także to zapraszamy Państwa do wystawy, tak powiesz?
Dziękuję. Dziękuję za wszystko.
Tak. No i prosimy się, że...
Nie.
Może...